Cześć kochani, witamy się z wami w ostatnim filmie w tym roku. Ja zabieram się za do ciasta. Wczoraj e, siedziałam chyba do jedenastej w nocy i robiłam e, ciasto i zostało mi dzisiaj położyć tylko na nim galaretkę. Mamo, coś się zalągło w naszej lodówce,
Czemu?
bo mi wrąbało ciasto.
Mhm.
Akcja reanimacja ciasta.
A jak nie zadawali biszkopt, to trochę dolejemy, do piekarnika wrzucimy.
Władek, ja się pytam, gdzie jest moje ciasto.
O godzinie czwartej rano żem próbował.
No, dobrze, że się przyznałeś.
Szukałem żółtego sera. Patrzę, nie ma, no to widzę placek.
Też lubisz
Myślę, a spróbuję.
Krzywo mi robisz.
Zrobię ci prosto, nie bój się.
I ta nowoczesna konstrukcja ma utrzymać galaretkę?
No a nie utrzyma ci?
No nie wiem.
Utrzyma.
Krzywo to robisz.
W jakimś tam zakręku
No przecież tutaj wyprostuję.
Teraz znowu nam galaretka za bardzo stężała. Ja nie wiem, co ten placek.
Co, co, co?
O kurde, a mało tej galaretki.
Prawie długo zrobić, zalać. Na tę drugą.
Hmm, no masakra to jest dziś tym wszystkim.
No to to jeszcze można wyskrobać z tyłu.
Wszystko przez ciebie, żeś mi ciasto zjadł.
No to byś miała więcej, to by ci jeszcze ci nie wyszło.
Galaretki bardziej.
Przyjechaliśmy porobić e, szybkie zakupy.
Co? Hej.
<laughs> Co ty robisz? Kameruję cię. Ty weszłaś w kadr, to już będziesz. Nie wycinam, bo mi za długo obróbka trwa później. Słyszysz? Jak nie ma kolejki na szynkę, to możemy iść po tą szynkę.
Tak, to idziemy.
Ale jest kolejka, to co?
Ej, babcia, tu masz
No i? Kładaj. To co, do kasy?
Bardzo duża ta kolejka?
O, jakie kubki ładne.
Hmm?
Kubek ładny. Ten jest fajny.
Wezmę tego wziąłem.
No, też fajny. Albo ten, popatrz, taki holo. Te, jaka cena?
trzydzieści jeden złotych.
Ile? Porąbało ich? To, co się dzieje na sklepach, to jest po prostu masakra. Dobra, jedziemy do domu.
Dobra, właśnie, o, taką ja bym zalał i to wtedy, nie?
Mhm.
Pierwszy raz to by była gitara, nie?
No.
Ona by se zastygła.
No, pięknie. Mam uwiecznione, że robisz ciasto.
Tu są ziemniaki.
No.
No ziemniaki tu są, nie? Jak ktoś będzie chciał, no to se do ciasta kawałek ziemniaka ukroi.
Ło, kto to idzie? Co ty to masz? Chodź tu do mnie. Chwila prawdy, co z tego wyszło. No, kroi się ładnie. Pokaż.
Mama jajo.
No i ładny. Daliśmy radę, mamo. Igor.
To.
Tati. Co będzie, Igor?
Pum, pum.
Uuu, o, jasny gwint. Wylała pół szampana.
Ale pij, trzymaj se. Trzymaj.
Igorek. Igorek, masz piccolo?
Dobra? Tak. Wow, zobacz.
Patrycja, weź Igora pod ganek. Uuu.